Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Hejtazz. Trochę krucho było u mnie z materiałami przez ostatni tydzień lub więcej, ale wracamy spokojnie, zostawcie łapkę, suba, to mi pomoże. No ale kiedy to nagrywam, to 3 godziny temu na Xie mobów pojawiło się coś nowego i coś bardzo ciekawego. Otóż nowe zdjęcie, które przedstawia rękę prototypa oraz ręce innych potworów slash zabawek, które spotkaliśmy w całym Poppy Playtime. No ale zacznijmy od tego, że jest tutaj coś bardzo ciekawego. Mamy wszystkie ręce: Boxy'ego Boo, Dogwaya, Huggy Wuggy, Kissy Missy, Catnap, Yarnaby, Smiling Crittersy, jakieś inne potworki, doktora Sawyera, Mommy Long Legs oraz jakąś inną dłoń, ludzką dłoń. I bardzo dużo osób zaczęło mówić, że to jest dłoń gracza, że to jest gracz. No niestety ja mam tutaj inne spekulacje i teorie, że to nie jest ręka gracza, tylko jest to dłoń kogoś innego. A z drugiej strony, tak jak mówiłem, mamy dłoń prototypa, znowu dłoń tylko prototypa pokazana, ale co jest tutaj fajne, to widzimy zmieniony design, jakby wokół ręki są wokół kości lub też obok kwiat maku oraz łodygi tego kwiatu. Wygląda, jakby było wplątane i szło z innej części tej samej ręki prototypa. I jak widzimy, tutaj to wygląda, jakby to była rośliczka. Jak widzimy, mamy tutaj i tutaj to wygląda, jakby to żyło, jakby to szło razem z ręką prototypa, jak wąż, taki jak wąż. To wygląda bardzo ciekawie, że będzie to prawdopodobnie, może moby chcą pokazać, że będzie to po prostu prototyp, który jest rośliną, ale także i robotem. Jak widzicie, to przynajmniej wygląda, że to będzie taka kombinacja ciał, jak widzimy kości, robotyki, mechanizmu oraz rośliny, albo po prostu prototyp ma w sobie takie części maku, że reprezentuje on Playtime, albo jest on bardzo powiązany właśnie z fabryką i z tym, jak powstał, czyli prawdopodobnie przy pomocy maku, albo to, co pokazuje to jest nowy potwór w Poppy Playtime Chapter 5. Może to reprezentować prototypa, ale to, co widzimy wokół jego ręki, to może być część na przykład potwora roślinnego, na przykład potwór maku, Poppy Monster, albo po prostu coś, czego jeszcze nie widzieliśmy. Może być to żyjący mak, może to na przykład pokazywać to zdjęcie, że nie jest on jeszcze sam, ale zostawiając już to rękę prototypa i to, co znajduje się na jego ręce, przejdźmy do ręki człowieka. Ręka człowieka, jak sami widzimy, ale dużo osób stwierdziło, że to jest ręka gracza. No, gracz jest człowiekiem w grze, jednakże powiedzmy sobie szczerze, kogo nie widzicie tutaj ręki? Powiedzcie na tym zdjęciu, jakiej ręki nie widzicie. Powiem tylko tyle, że ta postać jest bardzo związana z nazwą Poppy Playtime.
Dokładnie, nie ma tutaj Poppy. Gdzie jest ręka Poppy? Widzimy tutaj Yarnaby'ego, wszystkie Smiling Crittersy, przynajmniej mogą być to Smiling Crittersy. Nie widzimy tutaj też ręki Dogdaya, ale najważniejsze jest tutaj, że nie ma ręki Poppy. Nawet ludzie to zauważyli na Xie, że ta ręka człowieka to może być ręka Poppy. Poppy, która możliwe, że powstała w tym samym momencie, co sam prototyp. Jak pamiętamy, wszystkie zabawki słuchały się na początku prototypa oraz to dzięki prototypowi tak naprawdę zabawki odzyskały wolność. Ale pamiętajmy, że Poppy, tak jak sama powiedziała w kasecie, że musiała się posłuchać prototypa, wszystkie zabawki musiały się posłuchać prototypa, bo oni chcieli uciec z fabryki, a prototyp im na to nie pozwolił, mówiąc im, że jeżeli ktoś by się dowiedział o tym, co tu się stało, to prawdopodobnie byłoby to takie zapętlone koło i znowu doszłoby do eksperymentów i krzywdzenia sierot. Właśnie dlatego nie mogli opuścić fabryki. Czym też Poppy musiała jak słuchać się prototypa. Dlatego też nie wyszła z całej fabryki, a później pod celem zdrad albo innych planów, które nie podobały się prototypowi, po prostu Poppy została zamknięta przez niego. Dalej mamy napis na X-ie mobów, który jest też bardzo ciekawy, bo kieruje się to chyba do nas albo do Poppy. Mam coś wyjątkowego na myśli. Przygotowałem to specjalnie dla ciebie. Tego nie będziesz chciał zostawić. I teraz chodzi o co? Czy to jest na pewno do nas, a może to jest do Poppy? Jak pamiętamy, prototyp miał podobną kwestię w chapterze czwartym pod koniec, że ma coś specjalnego na myśli dla niej.
I've got something special in mind.
I prepared it just for you.
And this one. You will never want to leave.
Ktoś na Xie napisał teorię na temat tego zdjęcia i bardzo fajnie ona się łączy, bo jest to odniesienie do stworzenia Adama w Poppy Playtime i roli prototypa jako Boga. Ten obraz jest fragmentem słynnego fresku Michała Anioła. Stworzenie Adama został on namalowany na suficie kaplicy sykstyńskiej w latach 1508-1512 i jest jednym z najbardziej ikonicznych dzieł sztuki. I teraz porównajmy sobie znaczenie tego zdjęcia. Postać po prawej stronie, otoczona aniołami, przedstawia Boga. Jak widzimy na zdjęciu, nie ma tutaj aniołów, ale jest Poppy. Jest kwiat Poppy, kwiat maku. Ale jak widzimy, jest tutaj kwiat maku, czyli mak jest tak naprawdę czymś, co tworzy.
Naga postać po lewej stronie przedstawia pierwszego człowieka Adama. No tutaj może być to Poppy. Bóg wyciąga rękę do Adama, obdarzając go życiem, duszą i boską iskrą. Palce obu dłoni niemal się stykają, symbolizując więź człowieka z Bogiem. I tutaj możemy powrócić do zakończenia Poppy Playtime, gdzie właśnie prototyp mówi, że są oni bardziej połączeni niż jej się wydaje, że są czymś więcej.
It's always been about you.
And Poppy. What we are. That's not a truth that can be put away.
Prototyp pełni rolę Boga, dając życie innym. Innymi słowami, pomagając im, dodając akcenty i kształtując ich relacje, a kwiat maku również reprezentuje nieśmiertelność. W biurze Eliota był dokument, gdzie za pomocą maku przywrócił szczura do życia po śmierci. Jak pamiętacie, Poppy Playtime słynie z tego, że jest dużo religii w tym. Jest bardzo dużo chrześcijaństwa. Na przykład w chapterze pierwszym pierwsza wersja Eliota Ludwika był posążek diabła. W chapterze trzecim mówi Dogday o nas jako anioł, jako wyzwoliciel. Dogday był przykuty łańcuchami w pozycji jak do krzyża oraz nawiązanie właśnie do Boga jako prototyp przez Catnapa. Jak widzimy, to idzie właśnie w podobną stronę. Teraz już chyba moby dają nam znać, że właśnie taki był zamysł. I teraz chciałbym tylko jedno powiedzieć. Jeżeli porównamy sobie te dwa zdjęcia, to pokazuje nam, że prototyp jest po lewej stronie, tak jak był Adam, a po prawej stronie jest za to Poppy oraz zabawki, symbolizując Boga oraz aniołów. Oczywiście to może być tą ręką prócz Poppy. Oczywiście tą ręką może być sam Elliot Ludwig, który tak naprawdę stworzył Poppy prototypa, ale jest też inna sugestia, że tak jak mówiłem wcześniej, to jest ręka Poppy i to Poppy jakimś cudem stworzyła prototypa i to ona dała mu tą iskrę życia, może też dzięki niej on żyje. Jak wy o tym myślicie? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli wam się spodobało i chcecie więcej takich filmów, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Co wy o tym uważacie, napiszcie w komentarzu. Żegnam się z wami bardzo serdecznie. Cześć!